<clears throat> Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, a to jest dwudziesty ósmy odcinek Zagrajmy w Wiedźmin trzy, edycja kompletna, dodatek do gry Krew i Wino. W odcinku kontynuujemy zadanie Pogłos. Czytając to, spotkaliśmy się z Regisem na cmentarzu w poprzednim odcinku, gdzie była ciekawa rozmowa, w której zachęcam przez obejrzenie poprzedniego odcinka. Geralt odwiedził kryjówkę Regisa na cmentarzu. Po długiej naradzie przyjaciele doszli do wniosku, że przede wszystkim muszą odszukać Dettlaffa. Pomóc w tym miała mikstura, która potrafi, którą potrafił przygotować Regis. Zwie się ona pogłos, a do jej sporządzenia potrzeba różnych trudnych do zdobycia składników. Jednym z nich są ślinianki lub ślina wichta plamistego, gatunku uznanego za wymarły. Okazało się jednak, że jeden z przedstawicieli tych potworów zagnieździł się w pobliżu Beauclair. Geralt wyruszył mu na spotkanie.
To u mnie zaopatruje się dwór księży.
Po drodze odwiedzimy znak zapytania i mam nadzieję, że kurde nie będę miał błędu.
Cnotliwe to i godne, Wiedźminie.
Mi się zadanie nie rozpocznie, bo to się zadanie poboczne rozpocząć, chyba że to się zbagowało.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Zapiski Smigola Serkisa. A może te, może to nie jest błąd, może to nie jest zadanie. Że to nie jest zada- jako zadanie się zalicza. Najwyżej trudno się mówi, nie będzie to.
Ty słychać?
Bargesty. Nigdy nic dobrego nie było.
No, w jedynce jak się na nich fajnie można było pofarmić punkty doświadczenia.
Kruk Regisa się nie pomylił. Dziwne. Mam wrażenie, że łyżki wystukują jakąś wiadomość. Jakby chciały mi coś powiedzieć.
<clears throat>
Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi, już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze. To brzmi jak klątwa. Ktoś chyba ma obsesję na tym punkcie. Regis wspomniał coś o klątwie ciążącej na tym miejscu. To nie może być przypadek. Warto się tu rozejrzeć. Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi. Już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze.
Zapaskudzony list.
Prawdziwy chlew. Muszę przetrząsnąć to miejsce i znaleźć ślinę wichta. Ten wicht jest prawdziwym kolekcjonerem. Zwyczajna łyżka, stara. Ta łyżeczka jest misternie wykonana. Musi pochodzić z drogiej zastawy.
Wypalony dziennik. Przeczytać. Ja to sobie przeczytam wszystko poza nagraniem. Chociaż ja i tak wiem.
Biedna dziewczyna. Opisała, jak powoli przemienia się w potwora. Zaraza. Nie ma łyżki, która cię nakarmi. Ten, kto tu mieszka, potraktował to dosłownie i chyba ciągle szuka właściwej łyżki. Łyżka. Nic w niej niezwykłego.
Łyżka klucz.
Łyżka klucz. Misternie wykonana. I tasiemka z wiadomością. Prawdziwy kolekcjoner z tego wichta.
Smigola Serkisa, właściciela bażanciarni. No już tam mm, my spotkaliśmy jego.
Ten wicht jest prawdziwym kolekcjonerem. Szkielety. Ci ludzie raczej nie przyszli tu z własnej woli. Może to wszystko ma coś wspólnego z tą klątwą? Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu. Zgadzałoby się. Odgryzione prawe ramię. <clears throat> Wybite wszystkie zęby. Przed śmiercią ktoś go na siłę karmił. Skręcony kark. Boczne wgniecenie czaszki. Przed śmiercią został trafiony ciężkim przedmiotem w bok głowy. Żadnych śladów po pazurach i kłach. Prawdopodobnie zginął od uduszenia.
Gnijący list. Drogi panie Lancier.
Na tej drewnianej łyżce ktoś wydrapał imię jakiejś kobiety. Romantyczne. Rozbite lustro. Jakby ktoś nie mógł znieść własnego odbicia. Może potworem jest autorka tego dziennika.
Już powiedziałeś, Geralt, biedna dziewczyna opisała y, swój, swoją przemianę w potwora.
Hmm. To rzeczywiście wygląda jak leże wichta. Dość nietypowe, ale jednak. Gdzieś tu musi być jego kocioł.
Chodźmy na razie na wprost.
Tu są tysiące łyżek. Wicht musiał je gromadzić latami.
Klątwa potworze i o chwyt omówienie. Sobie przeczytać.
Zwyczajna łyżka. Stara. Jest kocioł, którego szukałem. Wicht niespecjalnie dba o porządek. Stół, zastawa. Wicht, który tu mieszka, szykuje chyba jakąś ucztę. Wygląda na to, że ten, kto tu mieszka, rzeczywiście jest obłożony klątwą i rozpaczliwie próbuje ją zdjąć.
Plus cztery lepsze, to gorsze. No właśnie to mam przedmiot magiczny. No kurde, trochę właśnie szkoda, bo tylko odporność na krwawienie lepsza. Plus dwa, a tu już mam resztę, tu tam lepszą.
Niestety kocioł jest pusty, a Regis potrzebuje wywaru. Nie dostanie wywaru. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaszyć się w miejscu z widokiem na kocioł i poczekać na ślinianki oraz ich właściciela. Łyżka. Nic w niej niezwykłego. Ten wicht jest prawdziwym kolekcjonerem.
Zaatakuj potwora, próbuj zdjąć klątwę. Zbieram dwójkę. Ohydne.
Nie zrobię ci krzywdy, chcę ci pomóc. Widziałem słowa klątwy na ścianach. Chyba wiem, jak ją zdjąć. Próbowałeś ściągać tu ludzi, żeby usiedli z tobą do stołu, prawda? Teraz ja będę twoim towarzyszem. Z własnej woli. Jeszcze tylko coś dla Regisa. A teraz zajmiemy się tobą.
Wymienimy się łyżkami, zjedzmy łyżkami, zjedz, zjedzmy bez łyżek. Blon, klątwa brzmiała.
Żeby tylko niczego nie pomylić. Klątwa brzmiała: nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi. Już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze.
Jaki piękny, co? Kurczę, jak dziewczyny bez filtra na Instagramie. <clears throat>
Nie możemy użyć łyżek. Nie, to nie zadziała. Szukałeś łyżki, która cię nakarmi, ale taka łyżka nie istnieje. Dlatego musimy zjeść bez łyżek.
O kurwa, ochyda.
Otwórz oczy. Musisz spojrzeć na swoje odbicie.
Chyba zadziałało, ale inaczej niż spodziewałem. Sprawdzę, co się stało z Wichtem. Śmierdział tak, że nie trudno go będzie znaleźć.
Ja bym podejrzewał, że to jest ona, Geralt, ta dziewczyna. To opisała w swoim dzienniku jak przemianę, sam powiedziałeś, biedna dziewczyna.
Powieszę sobie twój łeb w siodła.
Marlena, mówiłem, że to ona.
Cii, spokojnie, nie zrobię ci krzywdy.
Jeść! Daj mi jeść!
Ja się nie wiem, jakie ma twarz, jak ma, jak tyle,
Zabiorę cię w bezpieczne miejsce.
jak e, tyle on, jak to on pewnie tą truciznę wypił. Corvo Bianco jakiś czas później.
Wtedy wziąłem ją na ręce i przyniosłem tutaj. Wydało mi się to jedynym sensownym miejscem.
Dobrze pan zrobił. Tu szybko dojdzie do siebie. Proszę się nie martwić. O wszystko zadbam. Tu będzie bezpieczna. Powinna szybko stanąć na nogi.
Obawiam się, że to jednak trochę potrwa. Mogła głodować nawet ponad sto lat.
Potworne. Co się właściwie z nią stało? Jak do tego doszło?
Została przeklęta. Może tego nie będę wybierał.
Po drodze opowiedziała mi swoją historię. Ma na imię Marlena. Była niegdyś bardzo piękną i bardzo dumną dziedziczką posiadłości Trastamara. Pewnego wieczoru, gdy wyprawiała przyjęcie dla przyjaciół, pod bramy posiadłości przyszedł dziad proszalny. Miał ze sobą miskę i łyżkę. Usiadł pod płotem i czekał.
Słyszałem o tym zwyczaju. Dawne prawo gościnności nakazywało nakarmić i napoić takiego gościa, żeby nie odszedł głodny. Uchybienie owej tradycji sprowadzało nieszczęście.
Marlena za nic miała stare zwyczaje. Przepędziła tego człowieka. Powiedziała, że resztki z uczty prędzej rzuci psom, niż odda jemu. Wtedy dziad złamał łyżkę i rzucił klątwę. Ponieważ była piękna, powiedział, że nie będzie chciała na siebie spojrzeć w lustrze. Dlatego, że właśnie urządzała przyjęcie, orzekł, że nikt nie będzie chciał zasiąść z nią do wspólnego stołu. A za to, że odmówiła mu resztek z uczty, przeklął ją, żeby nie mogła znaleźć na świecie łyżki, którą zaspokoi głód.
Wyjątkowo dotkliwa kara. Rozumiem, że zdjęcie klątwy nie było proste.
A to jest, wiecie, to jest ścieżka dźwiękowa z dodatku Serca z Kamienia. Czyli mogę podejrzewać, że osobą, która rzuciła właśnie klątwę na Marlenę, był Gaunter O'Dimm. Takie moje podejrzenia są teraz.
Klątwy są przewrotne, więc trzeba było wpaść na pomysł, gdzie jest haczyk. Marlena przez lata szukała sposobu, jak ją odczynić. Jako wicht kradła łyżki, sprowadzała do posiadłości ludzi, żeby zasiedli z nią do stołu, ale nic to nie dawało.
Więc co zadziałało?
Ktoś musiał usiąść z nią do wspólnego posiłku z własnej woli, zrezygnować z użycia łyżki i sprawić, by zechciała spojrzeć na swoje odbicie.
I tyle? To wystarczyło?
Najprostsze rozwiązania są często najtrudniejsze do odgadnięcia. Poza tym, gdy się jest wichtem, znalezienie ludzkiego kompana do uczty jest nie lada wyzwaniem.
To prawda. No ale najważniejsze, że już po wszystkim. Proszę się nie martwić. Będzie tu miała dobrą opiekę.
Dziękuję. Muszę wracać do swoich spraw. Do zobaczenia niebawem.
Tysiąc punktów doświadczenia dostał.
Tych miodu teraz dostawałem tego sporo. Ciekawe, ona coś powie?
Pyszne, naprawdę wspaniałe. Dziękuję.
Mamy drugą w nocy. Kurczę, nie wiem, czy się opłaca mi tak medytować. To ja bym się pewnie udał do Regisa. Ale przy okazji, jak jesteśmy, może byśmy coś wykupili tutaj. To mi na ulepszenie i będę mógł kolejne rzeczy wpakować. Tutaj da, których mam najwięcej? No właśnie tych mam sporo. To jest też ciekawa opcja. Czasowo odporne na obrażenia i regeneruje sto procent żywotności. Efekt może aktywować się raz na jakiś czas. To też jest ciekawa opcja, wam powiem, tylko stracę wszystkie punkty. Wezmę sobie tutaj rozładowanie tarczy, czemu by nie. Tak kurczę, mi brakuje, że nie ma więcej tych umiejętności, naprawdę. To mogło być naprawdę ciekawe, jakbym miał więcej tych drzewek, to już naprawdę moda bym sobie pobrał. Więcej tych drzewek, bo naprawdę trochę szkoda. Ale jak ja powiedziałem, nie będę przedłużał, komentował Czarny Wilk, to był dwudziesty ósmy odcinek Zagrajmy Wiedźmin trzy. Edycja kompletna, dodatek do gry Krew i Wino. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia. Na razie państwu, na razie.